SłowoBoże na dziś. Sobota dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czytanie z księgi proroka Daniela. Ja, Daniel, popadłem z tego powodu w niepokój ducha, a widzenia powstałe w mojej głowie przeraziły mnie. Przybliżyłem się do jednego ze stojących i zapytałem o właściwe znaczenie tego wszystkiego. On zaś odpowiedział i wyjaśnił znaczenie rzeczy. Te wielkie bestie w liczbie czterech to czterej królowie, którzy powstaną z ziemi. Królestwo jednak otrzymają święci Najwyższego i będą posiadać królestwo na zawsze i na wieki wieków. Potem chciałem się upewnić co do czwartej bestii, odmiennej od pozostałych i nader strasznej, która miała zęby z żelaza i miedziane pazury, a pożerała, kruszyła i deptała nogami resztę. Oraz co do dziesięciu rogów na jej głowie i co do innego, przed którym gdy wyrósł, upadły trzy tamte. Róg ten miał oczy i usta wypowiadające wielkie rzeczy i wydawał się większy od swoich towarzyszy. Patrzyłem, a róg ten rozpoczął wojnę ze świętymi i zwyciężał ich, aż przybył przedwieczny i sąd zasiadł. A władzę dano świętym Najwyższego i aż nadszedł czas, by święci otrzymali królestwo. Powiedział tak: Czwarta bestia to czwarte królestwo, które będzie na ziemi, różne od wszystkich królestw. Pochłonie ono całą ziemię, podepce ją i na proch zetrze. Dziesięć zaś rogów z tego królestwa powstanie dziesięciu królów. Po nich zaś inny powstanie, różny od poprzednich, i obali trzech królów. Będzie wypowiadał słowa przeciw Najwyższemu i gnębił świętych Najwyższego. Postanowi zmienić czasy i prawo, a święci będą wydani w jego ręce aż do czasu czasów i połowy czasu. Wtedy odbędzie się sąd i odbiorą mu władzę, by go zniszczyć i zniweczyć doszczętnie, a panowanie i władzę i wielkość królestw pod całym niebem otrzyma lud święty Najwyższego. Królestwo jego będzie wiecznym królestwem, będą mu służyły wszystkie moce i będą mu uległe. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny. Chwalcie na wieki Najwyższego Pana. Błogosławcie Pana, synowie ludzcy, błogosław Pana Izraelu, błogosławcie Pana kapłani pańscy, błogosławcie Pana słudzy pańscy. Chwalcie na wieki Najwyższego Pana. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych, błogosławcie Pana święci i pokornego serca, błogosławcie Pana, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Chwalcie na wieki Najwyższego Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Czuwajcie i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli stanąć przed Synem Człowieczym. Alleluja, alleluja, alleluja.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić, i stanąć przed Synem Człowieczym. Oto słowo Pańskie.